Kolejnym odcinku dzisiaj gram w Brawl Stars, a to jest wielki powrót. A wy subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie mój kanał, to niedługo dwadzieścia pięć subskrybentów. E, jeśli chcielibyście więcej Brawla, musicie zasubskrybować, wpadać na mój kanał, zachęcać innych, inne osoby, żeby wpadali na mój kanał. Bo kiedyś, jak dobijemy bardzo dużo subów, pl- planuję zrobić sklepik. Mm. No, na razie taki w sumie plan. No. Mm. Wchodzimy tu. Mam trochę słabe rzeczy, bo pamiętacie, yy, kanały mi się, kanały, yy, te się, yy, konta się usuwały w Brawlu. Jak za, za mało gra, za mało, za... Po prostu musia, czasami musiałem też yy, odinstalować, o tak. Bo na przykład yy, nowy telefon albo yy, coś się popsuło. O, a, to kupione, dobra. A wy w komentarzach możecie pisać, jakie gierki byście chcieli oglądać, żebym ja nagrał. No i to, co napiszecie, ja postaram się zainstalować i nagrać dla was. Ale dobra, yy, dawno mnie nie było. Zadyma pod koszem, batalia, brat, yy, starcie, zbiór klejnotów, zadyma. Z, zada, zadyma pod koszem. Zobaczymy, o co chodzi. Ale już widzę, że ciekawy, nie wiem, o co chodzi. A chwilę. Nie, bo przez chwilę nawet nie strzelałem. Ale nie ogarniam, ale nie ogarniam. I co tu trzeba teraz zrobić? Jest! Zdobyłem. Mam gola. To strzelić trzeba. Nie, nie trafiłem.
Aj. Dawaj gościu. Nie tam. Oni się z nimi... A nie. Jednak się z nimi nie bawię. Dziękuję za piłeczkę. Ja chciałem tą piłkę wziąć. Nie. Nie wyszło. Nita zabiła Nitę. Odwróć się szybko. Nie, co ja robię? Ja jakiś niepoważny jestem. Dobra, przynajmniej bierz piłkę, gościu. Bierz tą piłkę. No. To powinni grać sami poważni ludzie. Ty, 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 ty. Ale czemu jestem... A dobra, już nie ważne. Ostatni strzał. Czy trafię? Trafiłem! Koniec meczu. osiem sekund zostało. Nice! Jestem gwiazdą meczu. Trzy, w sensie... Mm, o Jezu, nie w sensie. W sumie jest... Mm, chyba za dawno nie nagrywałem odcinków i się mylę. Dobra, to zagraliśmy teraz batalię. Bratujczy ogień wyłączony. A jak go włączyć? Chyba się nie da. Nie wiem, nie wiem o co chodzi. Ale chyba są jakieś też nowe postacie. To zaraz zobaczymy. Co tu nikt nie może zginąć, czy co, co? O, a nie, trzeba ludzi zabijać. Dobrze. Mamy szansę wygrać. Cztery eliminacje. Dobra, idziemy na... Yy, a tu. Dobra, idziemy na nich. Nie. To ja zabiłem, ja zabiłem, nie. Dobra, zabiłem. Chyba tak, ja zabiłem. Dobra, znowu gwiazda meczu. Me, y, meczu. O. Jakieś punkciki. Sorry, że szukam, ale... Mm.
Odbieramy, o. I skrzyneczka. Nie, myślałem, że coś wypadnie. Mm. No niestety nic. Dobra, teraz nie batalia, teraz starcie. Yy, solo zagramy. Nie patrzę na misję, patrzę, żeby grać. Bo się zasada, dobrze, dobrze. Chwila, jaka to była zasada? No, taki słabiutki to na luzie, ale... Czego El Primo na początku lepiej nie. No. Już mam dwa punkty. Nie pamiętam, jak się te punkty nazywały. Chyba punkty mocy. Mm. Ale taką rozę to trzeba. Nie, zginę. Dobrze, misiek. Dobrze. Już do tego El Primo trzeba powoli. Albo takiego bóla. Dawaj go. Ha! Już tego chyba nie pokonam. Nie pokonam, znaczy. Ała. No, taką szelkę. Jak ma wysoki poziom, to ciężko. Dobra, udało się. Jeszcze jedną osóbkę jakąś. Idę za miśkiem. O, jest, El Primo. No chodź, chodź, gość. O. Ojej, oj. Ha! Słabiak, El Primo. Ale ja chyba też mam El Primo, zobaczymy zaraz. O, dziesiąta ranga. Niestety mm, różowych. Nie pamiętam też, jak się nazywa. Musicie mi wszystko od razu przy, przypomnieć w komentarzach. Że ja nie ogarniam, nie znaczy, to wy ogarniacie po prostu. Ale jak ja nie ogarniam, to muszę się poduczyć od was. Więc piszcie teraz w komentarzach rzeczy o Brawlu. I też pomysły na kolejne odcinki, nie tylko z Brawla, ale też w, z, z innych gier. Tam strzela. Nie wiem czy... Nie, nie idę. Idę za gościem.
Taki jesteś? No chodź, chodź. Poczekaj na ciebie. Albo nie. Już oni się pobiją. Ała, dawaj gościu, uciekaj. Źle zrobiłem, ale jestem głupi. Gościu, poczekaj tu. Nie idź. Oni cię tam zestrzelą. Wiem, że ty okry, no dobrze. Mm. Ucieczka. Trochę H P zjechałam, ale ucieczka. Nie podchodź, Shelly. Nie no i od razu... Do... Uciekaj. Uciekaj, dawaj. Dobrze. Dobry gościu się trafi. Dawaj gościu, podchodź już. O kurde. Jeszcze poczekaj sekundę. Ajajaj. No niestety. Dobra, wybierzemy jakąś inną postać. I zobaczymy w ogóle postacie. O. Coś, mamy skrzyneczkę. Oby coś wydropiło dobrego. E, nic takiego. Mogę coś ulepszyć. Poco. O. Mm. Ulepszę. I pogram sobie Poco. Mam jakiś... Nie mam, ale mógłbym kupić. Mm. Ale nie będę kupował. Nie, teraz nie było, teraz zbioru klejnotów. Zobaczymy. No, to Poco jest dobry, bo może ulepszać to szybciej z tymi klejnotami lepiej będzie. Tak myślę przynajmniej. Powinno być dobrze. Pamiętam, ma duży zasięg. Ale Poco to nie jest naj... nie, słaba postać, ale... A chwila, ja na Bulla patrzyłem. A bo ja... Dobra, ja jestem jakiś głupi. Ła. Siebie sam ulepszam, ale... Ucieczka. Gościu zginął. Ja przechwycę. A, ucieczka. Mam osiem klejnotów. Gościu nie żyje. Dobrze. I pyk.
Dobra, wygramy. Jak ja nie zginę, to wygramy. O, jeszcze Shelly rozwaliłem. Dobra. Piękna wygrana. Czwarta ranga. Niestety nic, żadna misja nie ukończona, ale to nic. Ale to nic. Wyjdziemy i zobaczymy, czy jakieś postaci są, bo znowu zapomniałem o tym. Mm, na pewno są, ale zaraz zobaczymy. Takie w nowe, takie w sensie, których ja jeszcze nie widziałem. Grom. Tego nie widziałem. Zobaczymy se. Grom. Fajna nazwa ogólnie. Zobaczymy, o co chodzi. A ma takie do rzucania. Z ładowaniem tak średnio. A moc taka, że rzuca taki wielki. I wielka bomba. Trochę słaby ten grom. Ale tak ze ściany. Jaki to dystans? Taki dystans. Ile? dziewięćset H P.
Here comes the big boom!
Poczekamy, aż tam się wszystko uzupełni. I pyk.
Here comes the big boom!
No z tym ładowaniem słabo. O, trzeba... Ale ściany niszczy. Niszczy ścianę. Można z daleka. Nawet z daleka. Szybko go się nie zabija, ale... To jest nawet spoko postać. Nawet spoko postać. No i wszyscy załatwieni.
Back then, we all had to suffer.
No, nawet spoko. Patrz, maszyna zwycie- zniszczenia. Epicka postać. Patrzymy dalej. Tego widziałem. Meg.
Trust the process.
A nie, tu widziałem. Goletlu, Kowlik Rafs, Bell.
Gotta secure the bag.
Nie pamiętam. Nie wiem, czy się Bell mamy mówić, czy Bella. Będę mówił Bell.
Come on, let's go, gang.
Możecie też napisać. Tego chyba nie widziałem.
You can run, but you can't hide.
No, tego, tej postaci nie widziałem. Słaba postać. Tak szczerze mówiąc, słaba postać. Tak mocno.
Bang.
A, od razu wychodzę. Taka maszyna zniszczenia. No też maszyna zniszczenia, ale słaba. Mm. Lola, Kieł i Ewę. Tych postaci nie widziałam.
Time to steal the show!
Maszyna zniszczenia chromatyczna. Tego tu nie widziałem. Zaraz zobaczymy.
Roll out the red carpet!
Uuu. Ciekawo bije.
Double trouble!
Co to? Taki zasięg. Spoko.
Double trouble!
Nawet dziewięćset... Nie, chwila. Zaraz zobaczymy. tysiąc pięćset sześćdziesiąt. To jest sporo. Fajna postać. Mega dobra.
Say hello to my little friend! Excuse me!
Też trochę słabo. On robi to samo co ja.
Who wants an autograph? Time to steal the show!
No. Nawet, nawet.
Dziwna postać, ale nawet, nawet.
Glitz and glamour.
No nawet dobra. Dobra, patrzy... <laughs> Dobra, dobra, patrzymy kieł.
Can I kick it?
Siła zniszczenia. I chromatyczny. Ile tych chromatycznych teraz wstało?
Assault and buttery.
On jakiś kopnia... Butem rzuca. A moc? Uuu. Jaką on ma moc? Taką ma moc. No, też spoko postać. Wychodzimy. Nie wypróbuj. Wyjść. Mm.
Assault and buttery.
No nawet. Nawet kieł.
Oh, you got
Spoko. Fajna postać. Ewę.
Kids, follow mommy.
Ło! Wygląda fajnie. Taka właśnie, co było przed chwilą widać. Taka mała kuleczka.
Doing it for the children.
Ale spoko bije.
How adorbs!
Co ten kwiatuszek robi? Uuu! Ale to jest mega spoko, spoko postać. Ult, chwila, sprawdzimy. Ult ile bije?
Aren't they lovely?
Sam ult. I nie zobaczyłem, dobra. Na tym testujemy, ile on to bije. tysiąc pięćset sześćdziesiąt, dobra. To jest, no spoko, no.
Time for a field trip!
I też chromatyczne, no. Jeszcze na zniszczenia. Dobra, gramy jeszcze. Z kim my pogramy? O nie to. Kim my pogramy? Zadymę pogramy, pogramy El Primo. Zadyma. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Tam też El Primo. Znaczy poczekam. Tu mnie niby nie ma. Tą roz, Rozę rozwalimy. Rozę, Rozę chyba. Zwróciłem uwagę. Oj, ale sklepią mnie. Ale odwróciłem uwagę. Trudniej będzie go... Łatwiej strzelę gola. Tak myślę. O nie. Jednak może nie.
No chodź, chodź. Chodź. Klepan, klepankę chcesz? O kurde, misiek, misiek! Misiek jest najgorszy. Oj, strzelę gol. Nie, nie będę szukać. Oj, co zmarnował ulta. Chwila, jak to było? Yy... O tak. Strzelony.
El Primo is here.
Co ja zrobiłem? Ale popsułem. Misiek, zostaw mnie.
The show must
Niech wezmę piłeczkę. No dawajcie, tu. Uuu, jest źle. Podaj. Nie. Strzel... Mm. Chciałam, żeby dla mnie dał. O, znowu. Jest osiem. Nic nie dobiliśmy. Szóstej rangi. No ale okej. O. Pogramy sobie Jessie jeszcze. Rundeczkę. No. Dawaj, już kręć.
Jess will fix it.
O. Już kręcisz długo. Dobra. Gramy rundkę. Jessie. Yy, gdzie ona jest? A tu.
Broken beyond repair. Build and brawl.
Dobra. Rundka. O, Frank. O, no i Frank jest dobry.
Time to get constructive.
Nigdy nie miałam, ale Frank jest dobry. Jessie też, też jest mega dobra. Ta jej wyrzutka jeszcze. To jest jedna z lepszych postaci. O, Frank też jest mega dobry. Trzeba po prostu umieć używać, ale ta jest dobra, bo jeszcze użyję.
Time to get constructive.
O, Frank, podaj piłkę. Podaj piłkę. Nie cwaniakuj.
I'll get to ya.
Teraz ja strzelę. Nie ma gościu, nie strzelę.
Technology.
Nie żebyś ty. O, nic nie zdobyliśmy, ale trudno. O, zagramy ponownie, jeśli chce. Frank niestety nie chce, bo nie dam mu piłki. Mm, trudno się mówi.
Where will I put my friend?
Ale ja chętnie pogram jeszcze jedną rundkę.
O, ta, jak ona się nazywa? Penny. Jeśli dobrze pamiętam, to Penny. O, dobrze, wieżyczka. Dobrze. Ale gość, nie wiem, czy to gościu.
We can do this.
Nie wiem, czy to gościu, ale prawie popcha.
Knowledge Great spot.
Ej, daj mi. Nie. I mi dali strzelić piłkę. Ale jestem znowu gwiazdą meczu. O, druga ręka. Ręka, znaczy się. Uuu. Nie, ja już nie chcę gościu.
Time to get constructive.
Czy tam dziewczyno gościówna. Nie obrażając. Nie wiem, jak to powiedzieć. Mm. No, a na dziś to by było tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara, widzowie.
Time to take care of the weeds.